Witajcie, chwała Bogu, witajcie na kanale Jahwe Pamięta. Na początku, na wstępie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego kochanego Królu, Królu Pana Panów. Jak wiecie, ja ostatnio nagrałem film i chciałbym się odnieść jeszcze do e, jednej kwestii, ponieważ zarzucono mi, że w tym filmie stosuję manipulację, w moim ostatnim filmie, i powiedziałem, że prowadzi mnie Duch Święty, mówię to, co mi Bóg objawił, a później mówiłem, że jestem omylny i tak dalej, i że się mogę pomylić. No to ja sprecyzuję te słowa, ponieważ mi mianowicie chodziło o to, że ja mówię tylko to, co mi Duch Święty objawił, a tego, czego mi nie objawił Bóg, to ja na te tematy nie rozmawiam, bo jestem omylny i mogę się mylić. Więc jeżeli będę czytał Słowo Boże i będę miał wam mówić z mojej własnej interpretacji, interpretować to na swój własny ludzki rozum i wam to będę mówił, to znaczy, że mogę się pomylić, jeżeli chcecie rozmawiać ze mną na takie tematy. I jest to całkiem normalne. Rozumiecie, dlatego się nie zabieram za tam różne tematy, bo no co wam mogę powiedzieć, a to, co mi Bóg objawił, no to wtedy wam nagrywam i to mówię, tak jak ja mam natchnienie. A ktoś mi zarzucił od razu, jeszcze człowiek, który przyszedł i od razu szydził ze mną, jeszcze napisał do mnie, jesteś Bogiem, z dużej B. Ja nie jestem Bogiem, ja jestem zwykłym człowiekiem. I do tego jeszcze masz, ja nie będę mówił, kto to jest, ale jeszcze miałeś w, na zdjęciu profilowym oko w trójkącie, a wiadomo, czym jest ten symbol, jest to symbol masoński, do czego on służy, ten symbol, jest to tych elit masońskich i a skąd są elity masońskie, no to się wszystko wiąże z satanizmem, no to można tam, można dużo tego ogólnie przytoczyć, ale ogólnie wiadomo. I automatycznie przyszedłeś mi powiedzieć, że ja manipuluję i przytoczyłeś mi werset z Mateusza siedem, dwadzieścia jeden, że jestem fałszywym prorokiem i tak dalej, bo tutaj jest napisane, ja ci przeczytam ten werset i jest na nim Mateusza siedem, dwadzieścia jeden. Nie każdy, który mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu mi powie w owym dniu, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczy im, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Ja ci się starałem wytłumaczyć, napisałem, później się zablokowałem całkowicie, bo nie było sensu. Napisałem ci, co jest w tym wersecie, o co dokładnie w tym chodzi, a ty do mnie, o, widzę, że się tylko uczepiłeś tej rzeczy, a boję się tego coś, czy coś mnie boli, że tam jest na temat prorokowania. I posłuchaj, o co chodzi w tym wersecie dokładnie, co tutaj mówi nasz Zbawiciel kochany Jezus Chrystus. Jest, są tutaj wymienione dary Ducha Świętego, między innymi niektóre z darów Ducha Świętego, między innymi e, Że prorokowanie mocą imienia Jezus jest, prawda? Czyli głoszenie Słowa Bożego też, wyrzucanie demonów mocą imienia Jezusa i czynienie cudów mocą imienia Jezusa. A mimo to ci ludzie, którzy mieli te dary Ducha Świętego, które dostali, bo to są dary Ducha Świętego, to są dary od Boga, które je dostali, otrzymali, Pan Jezus do nich powiedział, że mają iść precz od Niego i że nigdy ich nie znał. A z jakiego powodu? A z tego powodu, że nie wypełnili woli Ojca, który jest w niebie. Jakiej woli Ojca? Jest tutaj jasno też opisane czynienie nieprawości. Ja na ten temat zrobiłem kiedyś już filmy. Nie będę znowu mówił o tym samym, co znaczy nieprawość, bo nieprawość ma ogólnie y, kilka podpunktów co do tego, co oznacza nieprawość. Między innymi jest to też y, nieprzestrzeganie prawa, ale też i inne rzeczy, co robi człowiek nieprawy. To można jasno sobie wywnioskować, czym jest nieprawość. Proszę sobie to sprawdzić samemu na internecie, ale z jednym podpunktów jest tego, że jest łamanie prawa. Jakiego prawa? No to już wiemy, że prawa przymierza. I ty się mnie uczepiłeś, że ja ci to odpowiedziałem właśnie w podobny sposób, a ty do mnie powiedziałeś, że coś mnie boli, bo tam jest to o prorokowaniu i że jestem fałszywym prorokiem i nie wejdę do Królestwa Bożego. Słuchaj, wytłumaczyłem ci właśnie to w ten sposób, jak to wygląda. I jesteś w błędzie. Przyszedłeś od razu mnie oczerniając, wyzywając i że moje sny i wszystko to są bójdy, powiedziałeś. Oczywiście ja twoje komentarze usunąłem, bo jak ja zobaczyłem twój profil i ten symbol i to wszystko i wiem, po co przyszedłeś, po co, jaki duch cię przysłał do mnie. Chciałeś podkopać moją wiarę, i, ale ci się z tym to nie uda, choćby nie wiem co. Ja stoję twardo i tutaj jest jasno wytłumaczone, wytłumaczone i to jest też do wszystkich. Duch Święty, jak mówiłem też w jednym filmie, daje swoje dary komu chce, kiedy chce, jak chce, prawda? I jeżeli możemy, no jest mnóstwo uzdrowicieli, jest mnóstwo ludzi, którzy prorokuje, głosi Słowo Boże, jest mnóstwo ludzi, którzy uzdrawia, ale jeśli nie wypełniają woli Ojca, rozumiecie, mogą te dary tak wykorzystywać i nawet mogą źle te dary wykorzystywać, robiąc to dla pieniędzy, a darmo dostaliśmy, darmo mamy dawać, prawda? I na przykład źle to wykorzystują, no to nie wejdą do Królestwa Bożego, jeżeli nie będą wypełniali woli Ojca, jaka jest w niebie. A co jest wolą Boga? Czytajcie w Piśmie Świętym, wszystko jest w Piśmie Świętym. Ja wam dlatego mówię, do tego zachęcam każdego, bo bez Słowa Bożego nie poznacie tego, czego Bóg od nas oczekuje, czego chce, co jest Jego nakazami, czego, co mamy robić, czego nie mamy robić, jak mamy żyć. Jest to instrukcja życia, Słowo Boże. Jest to Słowo Boże żywe, prawdziwe i przez to jest to list osobisty od Boga do nas, do ludzi. Tak to mamy też traktować. Rozumiecie? I jeżeli tego nie, to do nas się nie przyzna nasz Zbawiciel kochany Jezus Chrystus i powie, nigdy nas nie znał, mimo że dostaliśmy te dary. Źle je wykorzystywaliśmy. Zobaczcie, na przykład jak Jezus Chrystus uzdrawiał, jak On uzdrowił kogoś i mówił jeszcze do tej osoby, Tylko nikomu nic nie mów, zrobił to po cichu, tylko idź, nikomu nic nie mów. Na przykład yy, paralityka, którego uzdrowił, lub ślepca, który powiedział: Panie, spraw, abym przejrzał. To jest też znamienne, to jest do wielu ludzi też tutaj. Ja się też tak modliłem: Panie, spraw, abym przejrzał. I modlę się tak w sumie cały czas. A to jest już inna historia. I w każdym bądź razie zawsze mówił, tylko nikomu nic nie mów. Wiadomo, że oni tak rozpowiedzieli. A ci, co teraz uzdrawiają, ła, show z tego robią. Rozumiecie? Jest to też złe wykorzystywanie darów Ducha Świętego. Robią show na pokaz, chodzą, co oni by nie uzdrowili i tak dalej. Kogo nie uzdrowili, pieniądze z tego jeszcze czerpią. I no spektakl z tego robią taki, pełno ludzi, widowni, wszystkiego. Demony wypędzają, inni te demony wsadzają, już to mówiłem. No i w każdym bądź razie, człowieku, pomyliłeś się co do tego, oskarżając mnie, że ja manipuluję ludźmi i Słowem Bożym, bo nie mam zamiaru w ogóle czegoś takiego robić. I ja sobie w ogóle, ja już mówiłem, jakbyście sobie, <laughs> ja oglądałem moje wszystkie filmy ogólnie niedawno, obejrzałem od początku i w filmach jest, jak ja sam mówię, że ja chciałem tylko powiedzieć o sobie i mówiłem tylko o sobie, przeważnie, bo chciałem dać takie świadectwo, że nic nie mówiłem na temat Słowa Bożego za dużo, bo nie chciałem głosić. Jeszcze mówiłem, że ja nie chcę, że się do tego nie nadaję. I widziałem ten etap w tych filmach, jak mi Bóg coraz bardziej otwierał te usta. Ja pamiętam nawet, jak ja nagrałem te z dwa czy trzy filmy i mówiłem, że to jest mój ostatni film, to jest mój ostatni film. Już więcej się nie będę nagrywał. No jakoś. I cały czas ja byłem taki pchany w środku, żeby mówić, mówić, mówić. I jeszcze pamiętam, w komentarzach pisałem, ktoś mi pisał, żebym głosił słowo. Ja mówię, że nie, że się tego nie nadaje. Mówiłem to też w filmach. I uciekałem przed tym, nawet w modlitwie i jak Mojżesz uciekał, powiedział: Panie, ja nie jestem w stanie, ja mam słabą mowę i to Jonasz uciekł gdzieś tam daleko, się schował przed Bogiem. Saul, nawet jak miał być królem, uciekł przed Bogiem, się schował, prawda? Go szukali w snopie siana, czy gdzieś tam był ukryty. No ja też tak uciekałem, nie? Można powiedzieć i mówiłem, że ja nie chcę, ja się do tego nie nadaję, gdzie ja, kim ja, jak ja wyglądam. Boże, mi nikt w ogóle w nic nie uwierzy. Nie wyglądam na osobę wiarygodną i no i mówiłem, że nie mam tego daru. Mówiłem też w filmach, że ja nie mam tego daru i żeby mówić do ludzi, przemawiać. I z czasem widziałem, sam zauważyłem, że nawet nie zauważyłem tak naprawdę kiedy, tylko właśnie jak oglądałem te filmy, że no widzicie też, że sam Pan mi otworzył usta. A ty mówisz, że ja zwodzę i manipuluję, bo inaczej powiedziałem to niż... Znaczy ty to dobrze doskonale zrozumiałeś, tylko ty chciałeś to przedstawić w taki sposób, że jestem manipulatorem. Nie wiem w ogóle, kim jesteś, skąd przybyłeś, nigdy mi nie komentowałeś, nigdy nagle się pojawiłeś, jeszcze z tym znakiem znikąd i że ja manipuluję i że ja jestem Bogiem w ogóle, z dużej B do mnie napisać. Dobrze, że ja tego nie udostępniłem i cię zablokowałem. W każdym bądź razie, bo to nie ma sensu. Ja mówiłem, no właśnie, tacy ludzie przychodzą i za jakieś moje słowa, ktoś normalny, no to zrozumie, o co mi chodziło, że Ja mówię tylko to, na ile Bóg mi pozwolił, a na inne tematy się nie zabieram, bo akurat w tamtym, co czytam, nikt, przecież nikt nie ma pełnego poznania, już to mówiłem. Jaka mogę mieć pełne poznanie? I moje poznanie to jest w stosunku do innych ludzi takie. Rozumiecie? Ja z tego tylko mówię tyle, co wiem, tyle, co, co mi Bóg powiedział. Rozumiecie? I dlatego nie interpretuję, bo jak mam interpretować Słowo Boże na własną modłę, to mogę być w błędzie, mogę się mylić i w stosunku do kogoś, kto naprawdę miał w tej sprawie poznanie i, i co? Będę tylko upomniany i, i będę zwodził ludzi. A ja wiem, czym się, dlatego też nie chciałem mówić na temat Słowa Bożego, bo zdaję sobie sprawę z tego, że ci, co prorokują i jeszcze fałszywie prorokują, surowszy wyrok dostaną. Rozumiecie? To nie jest tak, że ja to chciałem sobie robić też i sobie chodzić, bo, bo, bo tak, bo ja chcę mieć, żeby ludzie myśleli, żeby szli za mną, o, będę teraz o Bogu mówił, wiecie. Właśnie nie, bo ja czytałem Słowo Boże i zdałem sobie, zdawałem sobie z tego sprawę też, jakie konsekwencje ponoszą ci, którzy fałszywie prorokują. Ci, co chociaż tego nawet i najmniejszego zgorszą, a co dopiero człowieka, który, którzy sami nie wchodzą do Królestwa Bożego, a innym jeszcze nie pozwalają wejść. I ja jestem tego świadomy i dlatego też nie chciałem tego robić, bo to jest jeden też z powodów. Tak samo jak nie jest jeden z powodów, inne powody wam mówiłem. No się wstydziłem też i, i mówię, że się tego nie nadaje i ja nie chcę i to, a widzicie, stopniowo Bóg mi tak otwierał oczy. Ja to sam widziałem teraz, jak oglądałem wszystkie swoje filmy. W ogóle zauważyłem tyle filmów, co ja nagrałem w przeciągu tych czterech miesięcy. Cztery miesiące, tak? To trwa cztery miesiące, tak. To się trochę sam zdziwiłem, nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy. I tak to u mnie wygląda. Tak samo jak często sobie nie zdaję sprawy z tego w ogóle, co, co mówiłem lub co napisałem. Nie wszystko ogólnie, ale wiele razy jest tak, że nie pamiętam tego. Wiem, że o czymś mówiłem, ale nie pamiętam tego, musiałem to jeszcze raz obejrzeć. No, tak działa Duch Święty, no co ja za to mogę. Ach, ty przyjdziesz, człowieku, i mi powiesz, że ja manipuluję jak inni ludzie. I jeżeli, słuchajcie, jeżeli nie podoba wam się to, co ja mówię, nie musicie tutaj być, przecież nikt was tutaj nie zmusza. Albo jeden mi przyszedł i mi komentował, też go już poblokowałem, dlatego kontroluję te komentarze. I mi pisze pod filmami bajki, bzdury, tamto. Nikt to nie wierzy, to, to po co, bo on jest ateistą i sceptykiem, to po co ty to oglądasz, nie? I wypisujesz takie coś za, i jesteś na każdym filmie, na każdym komentarzu i się śmiejesz ze mnie, że nie mam żadnego poznania, żadnych snów, wizji, bajki. Wielu osób tak mówi. No to po co to oglądasz i mi komentujesz? Jak mnie coś nie interesuje, ja już mówiłem, ja idę na inny kanał, w ogóle nie oglądam tego, a tym bardziej, że nie zostawiam komentarzy, bo ja nie komentuję ludziom. Nie jestem też takim człowiekiem, który hejtuje lub coś się wyśmiewa. No nie, no i tyle, no. Po co mam to robić? Idę, po prostu nie podoba mi się, przechodzę gdzie indziej, no coś, no to jest normalne, nie? A niektórzy są tacy uszczypliwi, są tak dociec, no. No ale nic, no tak musi być, ja wiem, że tak musi być. W każdym bądź razie Wam wszystkim, którzy też tak czynicie, już mówiłem, jak to w innych filmach, ja wam wybaczam. Niech wam Bóg błogosławi. Mam nadzieję, że wam Bóg otworzy oczy, będę się za was modlił również i żebyście poznali prawdę, a tą prawdą jest nikt inny, jak tylko nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Nikt inny. Tylko On. On jest drogą, prawdą i życiem, życiem wiecznym. Tak więc tak to wygląda i jak widzisz, nie wiem, kim ty tam byłeś, jak ty masz na imię, bo byłeś pod inną nazwą ogólnie i miałeś na filmiku jeszcze bajki dla dzieci i no to mnie dziwiło, nie? Bajki dla dzieci udostępnione i jeszcze znak masoński. To oko w trójkącie, wiecie co to jest, nie? I no to mnie bardzo zdziwiło, nie? No i przychodzisz i bluzgasz na człowieka, który głosi Słowo Boże i podajesz jeszcze Mateusza osiem przez dwadzieścia jeden zamiast Mateusza siedem przez dwadzieścia jeden, jeszcze źle, jeszcze chcąc mnie obwinić, rzucasz mnie, atakujesz Słowem Bożym. Chciałeś mnie zaatakować, obwinić i się ze mnie wyśmiewać, jeszcze mówisz, co boli cię to, źle to rozumiesz, co? Co? <laughs> No to już ci wytłumaczyłem, jak to znaczy. Nic mnie nie boli. Ja jestem odporny na takie ataki, już mówiłem, mam zbroję Bożą i tak jak powiedziałem, kontroluję komentarze, nie wszystko udostępniam. Nie będę wszystkiego udostępniał. Choćby nie wiem co. Niektóre udostępniam, no, nawet tak jak mówiłem, nawet takie, które są to w sposób niekrytyczny, każdy ma swoje zdanie i albo inaczej to widzi, udostępniam to, niech to tam sobie, to wy już ludzie sobie podyskutujecie między sobą tam. Ja w tę dyskusję już powiedziałem, więcej nie wchodzę, bo to nie ma sensu, nie mam czasu też wypisywać na te wszystkie komentarze. Jak coś, to się po prostu odniosę do tego w filmie i tak to u mnie wygląda. W każdym bądź razie poproszę was jeszcze, ludzie wierni, bracia, siostry w Chrystusie, o modlitwę za Dawida, jego kobietę Katarzynę, który prosi bardzo mocno o modlitwę braci i siostry w Chrystusie za niego, bo sobie nie daje rady. Tak samo o modlitwę za bodajże Monikę, która, do której słowo właśnie dotarło, która miała też myśli samobójcze, pisała o tym w komentarzu, w komentarzach. Pomódlcie się za tę osobę, jak i za innych braci i siostry, którzy są, mają ciężko, ciężkie chwile przychodzą i o umocnienie, o przebaczenie grzechów. Aby, a wy też, którzy właśnie tak prosicie o tę modlitwę, przerzućcie wszystko na Pana, a my się będziemy łączyli w modlitwie za was w waszych intencjach, jak i za inne osoby, które tego oczywiście potrzebują. Innych zachęcam do czytania Słowa Bożego. Studiujcie Biblię. Tam znajdziecie, tak jak mówiłem, odpowiedzi na wszystkie wasze nurtujące pytania. Poznacie Boga, charakter Boga, czego od was oczekuje, jak to wszystko wygląda.
I zachęcam was do ukorzenia się przed Panem, naszym Bogiem Jezusem Chrystusem, porzucenia grzechu, pokutowania i przyjęcia naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa jako naszego Pana Boga i Zbawiciela. Uwierzcie, że w momencie, kiedy Go zaprosicie do swojego życia i On wejdzie do waszych żyć, ustanowicie Go swoim Panem, wszystko wam się odmieni całkowicie. On jest ratunkiem na wszystko, nadzieją na wszystko. On was uwolni od wszystkiego. To jest jedyny Bóg prawdziwy, który gładzi grzechy świata, Zbawiciel, nikt inny, tylko Jezus. Trzymajcie się Jezusa i wszystko będzie dobrze. Z Panem Bogiem.